Hej, jestem Placex, witajcie w nowym odcinku z Minecrafta. Wcześniej telefon mi się nie wywalił, jak nagrywałem. No i ogółem mówiąc, tam sprawdziłem. Trochę za tym wzgórzem jest, jest kolejna wioska i piramida, ale to temat na następny odcinek. I teraz zajmę się trochę rozkopywaniem. I to, i to nie jest tak, że przed chwilą yy, na Peacefulu poszedłem do wieży pillagerów. Yy, skąd ma ten, skąd mam te drewno i kuszę w E Q. To wcale nie tak. Ale zapomniałem. Wiecie co? Ten poprzedni odcinek mi trochę nie wyszedł. Więc może teraz zrobię to już. Zwiedzę kolejną wioskę. Zrobię w niej krótki postój i jedziemy do... Naprawdę postawiłem te głupie pochodnie. Dobra, pochodnie, ty już ląduj u mnie w E Q gdzie indziej. O, tutaj jesteś, dobrze. To kuszę wolę mieć przy sobie. Ja w razie czego tak właściwie to nie mam pocisków do niej. Piramida to temat na następny odcinek, bo muszę zdobyć więcej żelaza i ubić golema tamtejszego, bo nie chce mi się mojego ubijać, bo to najpewniej przyniesie skutki straszne. E, czy ja mam jakiś, jakiś budulec? Tak, mam budulec. I moi będą mieli jeszcze mniej reputacji, a ma, aktualnie mają minus pięć, bo za zabicie golema jest minus pięć reputacji. Ja nie chcę jeszcze bardziej obniżać. Więc będę musiał zwiększyć jakąś frakcję u moich villagerów. Ja. Czekajcie. To będzie najlepszy pomysł. A, no i co do tej wieży villagerów, to ja naprawdę ją ograbiłem, tak, przyznaję się do tego. No i ten, no i znalazłem trochę butelkę z expem i no wykorzystałem ją, no i mam level X. Tak teraz. Ała. Naprawdę bardzo chciałem tak głupio utknąć. O, o. Nienawidzę nocy na pustyni, nienawidzę, skoro nawet nie mam pocisków do mojej kuszy. A już noc mi się tu robi, no. Szybko. Muszę zdobyć tą wioskę. Zabij. Nie wiem, może zabiję golema i to będzie taki krótki filmik. Gdzie jest w ogóle mój go? Ja odkryłem przed chwilą wielki kanion, tylko że pustynny. X D zwykle takie spotyka się na równinach, a tu proszę, co na pustyni? Nie, a portal, ale to może temat na później.
Dobra. Lecimy na... Mhm. Mam dwa przypuszczenia co do tamtego. Albo dwie wioski postanowiły zbudować jedną, tylko że przeszkodziła im w tym wielka rzeka. Albo te wioski są ze sobą skłócone i dlatego się tak blisko siebie zbudowały, dlatego że mogą się bić. Mm-mm. I mam kolejne źródło jedzenia do eks... O, mały villager. Nie, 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 to tobie przeszkadzać nie będę. Kowal! Gites majonez, ale najpierw spać. No. Wszystko. Jej. O, mam trochę mało żarcia. Jest! Żelazo, żelazo, żelazo. <clears throat> Nie, bo ja ciągle zbieram przez jakiś żelaznego. <gasps> Czekaj, czy to są sadzonki dębu? Ej, no. Za mocne. Za mocne. Za mocne. Ja to lecę posadzić w mojej wiosce. Ty kto jesteś? Kamienia, czy kamienia to nie lubię. Dobra, tu też są farmerzy. Widzę, kart- że kartograf tu też jest. Jest też wielka wieża. Dawajcie mi tu wejść na górę, bo na górze jest skrzynia, którą musieć ograbić. O, dzień dobry. Nie to, że ja ograbiam kolejną wioskę. Ja tylko się zamierzam z nimi tradować. Nie wiem, czemu do tego pod... A propos tego to, to, to wezmę sobie też jakieś, jakieś patyki, bo będę planował sobie stworzyć siekierę. Albo wiadro i zapalniczkę, to mi będzie niezbędne. To mi będzie niezbędne, co prawda, ale dobra. Dobra, najpierw najeść się chlebem. Siema, stary! On mnie teraz goni, on mnie tu... Gościu, gościu, tutaj jestem. E M, czemu pracy? Czemu nie mogę się walnąć? Dzień dobry. Patrzcie, nie mogę walnąć gole.
To trochę potrwa, więc no. Może poczekajcie, a ja go sobie grzecznie zabiję, dobra? Jak widzicie, mój kilof trochę ucierpiał. Ma mało paska, ale nieważne. Więcej sztabek żelaza będzie stał. Czekaj, czy te... To będzie mnie stać na siekierkę i... Ten... Na siekierkę i... Wiadro i krzesiwo, ale do krzesi... krzesiwa muszę pewną rzecz zdobyć, którą jest... Yy, no... To. Z zapalniczki będę musiał zdobyć pewną rzecz, która zwana jest... Która zwana jest yy, tym. A nie, to jest chyba chata farmera. Choć nie wiem, czemu to jest takie wysokie, jak to jest wieża. Aha, to jest wieża, nie zauważyłem iks de. Hmm. Dzień dobry pani. O, chlebuś. Chlebuś, buś, buś. Chlebuś mi się przydać. A kaktus, nie wiem po co mi kaktus. E, głupie schody. Głupie schody. Okej. Kurde, no gdzie jest jakaś skrzynka? Póki co widzę tylko craftingi i nic innego. Myślę, ta wielka chata mnie nie zaciekawiła. O, tu już widocznie byłem. Tutaj, tutaj, tutaj też już byłem. O, ty wreszcie. Hmm, jak myślicie, co wybrać? A dobra, raz się, się żyje. Dobra, drugiej to ja nie chcę. Dziękuję panu, dziękuję. Nie. Dobra, gdzieś tu w wiosce widziałem crafting, więc może następnym razem zrobię mu drogę z tych desek, z tych, z tego drewna, które mam i go zabiorę do swojej wioski. Ta, to będzie zdecydowanie dobry pomysł. Więc porwę village, porwać wil, porwę villagera.
Jak to brzmi te słynne przysłowie? Nieszczęście chodzą parami, a ja będę płynął tym villagerem wraz, wraz z nim. Więc no. Więc no. Nieszczęście dla niego, szczęście dla mnie i trzeba będzie mu zrobić nowe łóżko. I myślę, że owca, moja owca już. O, a tak przy okazji to mam wie-, więcej rzeczy tego i owego na trade z villagerami. Trade z pewnym villagerem. Nazywa się Marek? Tam jest magma. O nie, o nie, o nie, ja do magmy nie chcę. Chodzi magma uzupełnia powietrze, to, to, to mimo wszystko jest dosyć niebezpieczne. Gdzie musiałbym przepłynąć ten wielki ocean. Aha, zapomniałam o jednej rzeczy. Nie zebrałam z tej wioski hajbalów. A, no i się uzbroić. Oprócz tego. Świetnie, jestem uzbrojony. Patrzcie. Ja naprawdę wyrzuciłem się. Patrzcie, jestem uzbrojony. W żelazne buty i siekierę. Teraz będę mógł więcej poświęcić. Żelazwa poświęcić na, na zbrojenie się. Ja, ja może jakaś tarcza się skombinuje. To będę mógł wyruszyć na bitkę z pillagerami, ale to temat chyba na piąty odcinek dopiero. Siema ludzie! Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Okej, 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 dobrze. Najpierw może zebrałem już wszystkie. Czy w tej wiosce zebrałem wszystkie hajbale? Czy w tej wiosce zebrałem już wszystkie hajbale? Tak, tak brzmiło. Czy to są dwa golemy? Odpowiedź brzmi tak, zebrałem. A nie, nie zebrałem, dobrze. Tak przy okazji to się daje. A nie opłaca się. Panie Hajbal, proszę mi tu, tu walić więcej tego i owego. A, a, a. <clears throat> Już godziny szczyt. A zapomniałem? Niedługo będzie osiemnasta, czyli villager. Spać kot, nie uciekaj. Ja ci nie chcę zrobić nic złego.
Kolejna owieczka. Dzień dobry. Ja muszę naprawdę rozmnożyć te owce. Mm-mm. A teraz, proszę Państwa, gdzie jest farmer? O, tu jest farmer. Farmer Staszek. O, to ty jesteś, Stachu. Dobrze się składa. Dzięki. Jeszcze trochę i się skończy. Jupi. A tak szczerze mówiąc, to zabiorę sobie. Te beczki są spoko. Ej. Wiem, te beczki to pewnie tylko uładnienie. Nie, ale cóż, fajnie by było je, je mieć. Jakby dalej, kuniu. Może następnym razem w piramidzie znajdę siodło. Tylko wciskam przy... Nie zapamiętam tylko dlatego, że wciskam przycisk o lol. Dobra, nie chcę cię, koniu. Jesteś głupi. <clears throat> To jest wioskowy głupek. Biedny golem. Dobra, tak przy okazji to zaklepię sobie dom i może skończę ten odcinek, bo już chyba odpowiednio długo nic ciekawego no nie zrobiłem. Dobra, dobra, spoko. Zaklepię sobie jakiś blok. O, blok z... A ty, cześć głupi wieśniak. O, będę żył z kotkiem. Cześć kotku. Come on! A tak właściwie to, to jakie ja mam postępy? Okej, na pewno mam. E, przepraszam. Chyba mój komputer się rozładował, w sensie laptop. Dobra, no więc ja może kończę odcinek i się z wami żegnam. Pa, pa!